Wiele spraw uległo zmianie. I myślę, że młodzież europejska w ogóle, i obecnie polska, żyje przyspieszonym życiem, czysto ekonomicznym, ambicją stania się kimś i właściwie myślę, że patriotyzm, religia trochę zostały już nie powiem pominięte, ale to wszystko wychudło jak gdyby. Oni podróżują i właściwie myślę, że pewne książki dzisiaj, między innymi mój Rudolf, gdzie opisuje miłość dwóch homoseksualistów, prawda, więc po prostu dzięki temu, że Polacy podróżują, że zwiedzają kraje, gdzie kultura materialna i duchowa jest bogata od stuleci, właśnie wprowadzili tę Europę do Polski. Dlatego mogły się ukazać książki tak jak Rudolf i tym podobne, mogły zaistnieć na powierzchni homoseksualiści, to znaczy Polska mogła się chociaż częściowo oswoić z tym, co gdzie indziej jest oczywistością i są piękne parady, piękne pochody, święta i tak dalej. Także to jest Polska ta, która się zaczyna chodzić, prawda? Niestety są inne sprawy, które nie ulegają zmianie. W dalszym ciągu bogaci są bogatymi, jeszcze bogatszymi, a nie trzeba być proletariatem, żeby być ubogim w Polsce. No, słucham.
Panie.